Dzień dobry, witam wszystkie byki na czytaniu tygodniowym od dwudziestego czwartego maja do trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Karty mam potasowane i zobaczymy, co w tym tygodniu idzie do naszych byków. Zobaczmy. Pustelnik, siedem mieczy, rycerz pucharów i dziewiątka mieczy. E, więc tydzień dla byków. Widzę, że tutaj będziecie dużo główkować, dużo myśleć w tym tygodniu. E, Pustelnik mówi o tym, że bardzo koncentrujecie się na sobie, na, na kontakcie ze sobą. Bardzo chcecie być w zgodzie ze sobą. Tak widzę, że dużo ostatnio byki rozmyślały. Natomiast w przyszłym tygodniu karty radzą uważać na jakieś oszustwa, na jakieś niejasności, na jakieś niedomówienia. Pokazują, że albo ktoś wobec was nie będzie szczery, albo ktoś za waszymi plecami coś próbuje knuć. Możecie zwyczajnie zostać oszukani w przyszłym tygodniu. Nie dajcie się, drogie byki. Eee, karty mówią, że w przyszłym tygodniu będziecie bardzo emocjonalne. Bardzo będziecie skupiały się na tym, co czujecie, jak odbieracie, jak reagujecie na sytuację, na ludzi. No i tutaj właśnie ostrzeżenie, żeby po prostu nie dać się wpędzić gdzieś w manowce innym osobom, żeby nawet samemu sobie nie dać się wpędzić w jakieś odmęty y, dziwnych myśli. Y, Wygląda na to, że w przyszłym tygodniu będziecie, kochane byki, y, przechodzić no, dochodzić jakby do ściany z jakimś problemem, czy, czy myślowym, czy, czy takim, ale bardziej, bardziej tutaj chyba takim myślowym. Tydzień się rysuje u Was jako tydzień taki przemyśleń, tydzień zamartwiania się nawet, brania za dużo sobie do głowy. Jedynym pocieszeniem, które tutaj jasno i wyraźnie widać, że kończycie ten etap zamartwiania. Karty sugerują, abyście w przyszłym tygodniu przestały dopuszczać do siebie tyle myśli, przestały główkować, bardziej skupiły się na emocjach niż na myślach, na tym, co czujecie, jak odbieracie rzeczywistość, jak odbieracie ludzi, którzy są wokół was, czy zdarzenia, które wam się przytrafiają, i abyście się same nie oszukiwały. Tutaj Król Pucharów to jest panowanie nad swoimi emocjami, to jest podejmowanie decyzji w zgodzie ze sobą, ze swoim wnętrzem. Nie dajcie się, byki, w przyszłym tygodniu oszukiwać. Nie oszukujcie same siebie. Miałyście świetny kontakt ze sobą, próbowałyście nawiązać tę więź ze sobą, zdystansować się do świata, nawiązać więź ze swoim wnętrzem i w przyszłym tygodniu bądźcie, zostańcie w tej energii kontaktu ze sobą. Nie dajcie się przytłoczyć swoim myślom, nie dajcie się oszukać innym i nie dajcie oszukiwać się samemu sobie. Nie wpędzajcie swojego umysłu w taki stan mm, przygnębienia, w jakieś takie zawirowania myślowe. Macie, kochani, z przełożenia cesarzową. To jest karta obfitości. Macie wszystko. To jest karta, w której yy, sugeruje yy, tarot, abyście skupiły się na swoim ja, na swoim wnętrzu, na, na sobie, tak mm, egoistycznie, ale zdrowo. Żebyście nie główkowały co kto na to, nie myślały, nie budowały scenariuszy w swojej głowie, abyście w przyszłym tygodniu były w zgodzie ze sobą.
Bardzo w zgodzie ze sobą pilnowały tego, żeby nie dać się oszukać i żeby e, samemu siebie nie oszukiwać. Jeżeli, e, drogie byki, macie pytanie, jakiś dylemat na przyszły tydzień, coś Was gnębi, wybiorę jeszcze jedną kartę z anielskich odpowiedzi dla Was na przyszły tydzień i zobaczymy, jaką wskazówkę bądź jaką odpowiedź mają dla Was anioły. Dla byków na tydzień od dwudziestego czwartego do trzydziestego. I już patrzymy. Wybierz nowy kierunek. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Mówiłam, nie zapętlać się w swoich myślach, drogie byki. Myślcie o sobie. Nie zastanawiajcie się, co by było, gdyby. Nie wypatrujcie, nie wiem, z każdej strony jakichś dziwnych rzeczy. Skupcie się na swoim wnętrzu, na swoich emocjach przede wszystkim. Nie dajcie się omamić własnym myślom. Po prostu, żeby was własny umysł nie zwiódł. I anioły tutaj mówią, to już cytuję z książki, nadeszła pora, byś wybrał nowy kierunek swojego życia. Okoliczności, w jakich przyszło ci dotychczas egzystować, mogą nie gwarantować ci spełnienia, a twoje serce może być pełne niezadowolenia. Ty już wiesz, że ten świat ma tobie do zaoferowania coś więcej. A najlepszą decyzją jest teraz podążenie za przewodnictwem twoich aniołów. Podejmij świadomą decyzję, by zostać osobą, jaką ci jest pisane być. Stwórz własny plan działania, dzięki któremu przybliżysz się do boskiego celu twojego życia. Natychmiast zacznij stawiać kroki w kierunku szczęśliwej przyszłości. Proszę bardzo. Nie zadręczajcie się, nie, nie dajcie się mamić swoim myślom. Drogie byki, w tym tygodniu bądźcie w kontakcie ze sobą. Bądźcie w kontakcie ze swoimi emocjami, ze swoim wnętrzem, a na pewno, tak jak tutaj anioły radzą, wybierzcie nowy kierunek. Wybierzcie swoją własną drogę. Jesteście na dobrej drodze. Dobrego tygodnia, byki.